Dzisiaj zjem najgorzej ocenianego kebaba w Poznaniu, czyli sek kebab. 1,6 gwiazdki. Tak oto prezentuje się ten kebab. Jak możemy zauważyć, nie jest dobrze wypieczony i nie jest dobrze zwinięty. Po przekrojeniu możemy zobaczyć, jaka jest proporcja między mięsem a surówką. Za kebaba w sek kebab zapłaciłem 22 zł plus torba złotówka, czyli w sumie 23 zł.
Siemanko kochani, dokończam w domu, ponieważ telefon mi padł i nie mogłem tam dokończyć. Podsumowanie. Moim zdaniem tortilla słabo wypieczona, po długim czasie stania mogłaby nasiąknąć, mogłoby się z niej wszystko wyciekać i rozwalać. Mięso niby mieszane, ale czuć wielką kulę mocy. Sosy niby też mieszane, ale w ogóle nic nie czuć. Czujemy, że jemy jakiś sos, ale nie wiemy jaki. Ogórek kiszony połączony ze surówką, z pomidorem i zwykłym ogórkiem, gdzie ogórek zwykły też nasiąknięty i smakuje jak nie smakuje. Oceniam tak. Wypieczenie tortilli 3 na 10, sosy 3 na 10, mięso 3 na 10. Całość oceniam w ogóle 3 na 10. Mi to w ogóle nie smakowało. A wy jecie w sek kebab? Piszcie w komentarzach. Do zobaczenia.